Today and be ready for tomorrow's U S Grand Prix.
Cześć, witajcie, z tej strony Bartek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii F jeden Dookoła świata. E, dzisiaj jesteśmy na torze Circuit of the America. Dalej sezon dwa tysiące piętnasty, jest to ostatni wyścig, który tutaj pojedziemy w tej serii w tym sezonie. Tak chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że tak wyszło. E, tak, Circuit of the America, Austin w Teksasie. Tor, e, dzięki któremu Formuła jeden powróciła do Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące dwunastym roku po pięcioletniej przerwie i ściga się na nim do dziś. Ale już nie jest to jedyny tor w Stanach, na którym Formuła jeden rywalizuje, jak nie wiadomo. Wybrałem sobie na dwa tysiące piętnasty, żeby tutaj pojechać, ponieważ wyścig tutaj był wtedy naprawdę ciekawy. Dużo się działo. Bo tam wtedy było trochę deszczu, trochę przesychało. Też pojedynek wtedy między Hamiltonem a Rosbergiem. Przede wszystkim w pierwszym zakręcie, tak tam Lewis wypchnął trochę Nico z toru. Rosberg spadł w, w środek stawki, odrabiał straty, wyszedł nawet na prowadzenie, ale popełnił błąd i stracił prowadzenie na rzecz Lewisa Hamiltona wtedy. Trzecie miejsce zajął Max Verstappen w swoim debiutanckim sezonie w Toro Rosso. Czwarte miejsce był, tak, trzeci był Vettel, czwarty był Max. Mam nadzieję, że tak to powiedziałem. A do mety dojechało zaledwie dwunastu kierowców, z czego ten dwunasty był Alex Rossi, dla którego był to najlepszy wynik w Formule jeden. A my jedziemy właśnie jako Pastor Maldonado, ponieważ był to jego ostatni sezon w Formule jeden, tak więc takiego trochę uczczenia wam, wiem, powinniśmy mieć w takim razie Grand Prix, nie wiem, Hiszpanii dwa tysiące dwunasty, ale Hiszpanii chcę powiedzieć w innym sezonie i to w sezonie, w którym Pastora już w Formule jeden nie było. Dobra, jesteśmy na trzynastym miejscu w kwalifikacjach. Zespół przewidywał, że będziemy na siódmym miejscu, tego od nas oczekiwał, ale niestety zawiedliśmy ich.
A wonderful end to the day, which saw the Mercedes team dominate qualifying.
Nie zawsze się udaje. Roman jest jedenasty, a my, tak jak mówię, na miejscu trzynastym.
Their drivers start in P one and P two for tomorrow's race.
Mercedesy klasycznie na pierwszych dwóch miejscach.
Welcome to Texas, where we've had approximately a hundred and twenty thousand race fans through the gates to attend this year's U S Grand Prix.
W wyścigu, a będziemy mieli w deszczu, albo po prostu tu jest bardzo pochmurnie, jeszcze nie wiem.
They're excited, we're excited, and hope you're excited too.
Zobaczymy, jakie opony nas przygotowali.
Let's take a look at the grid positions for today's race.
Ale to jeszcze ustawienie na starcie sobie zobaczymy. Tak jak mówię, my startujemy z miejsca trzynastego, jedna dziesiąta sekundy straty do Grosjeana. No niestety nie udało się wyprzedzić Romka, no ale trudno. Mówi się trudno. Ten duet w... Dobra, zobaczmy sobie najpierw na opony, jakie tutaj mamy. Na suchy tor mamy. Okej, dobra, czyli możliwe, że nie będzie padało, przynajmniej na początku.
See if you can achieve seventh place or better.
Światło zgasły i ruszamy. Przed nami Hülkenberg i Grosjean. Nikogo tam nie ma, więc to oczywiście dive bomb. Słynny. A niestety trochę tutaj ściąłem. Ale już byłem wtedy przed Daniłem, więc nie muszę mu tej pozycji oddawać. Tak, takie to były starty kiedyś w F jeden, że się po prostu jechało do przodu i wszystkich wyprzedzało. I tutaj też Daniela wyprzedzimy chyba. Tak, udało się. I myślę też spróbujemy powalczyć się z Felipe Massą z Williamsa. Może nam się to uda. Tutaj na tej prostej, delikatny kontakt był. Sędziowie tego nie widzieli. A my dzięki temu jesteśmy przed Felipe, który teraz spróbuje kontrować. I będzie z przodu tutaj na dohamowaniu. Ale czy będzie z przodu na wyjściu? Chyba wszystko na to wskazuje, że tak, nie. Pojechał taką trochę, e, takim torem jazdy, który go mocno spowolnił. Dzięki czemu jesteśmy na miejscu szóstym już. Zespół od nas oczekuje tutaj miejsca siódmego, czyli tego, którego oczekiwał w kwalifikacjach. Nie wiem, może jakbyśmy byli siódmi, to by oczekiwał od nas podium. Już no to zaraz sobie stawał na podium, no ale bez przesady. Ile można w jednym sezonie? Tak, jeśli o wyścigi w U S A, no to dwa tysiące dwunasty rok, wtedy tutaj się zaczęły wyścigi właśnie w Austin. Wyścig wygrał wtedy Lewis Hamilton, który walczył praktycznie do końca z Sebastianem Vettelem o zwycięstwo. Właśnie Seb był drugi, trzeci był wtedy Fernando Alonso. To był przedostatni wyścig tamtego sezonu, czyli było wiadomo, że walka o tytuł rozstrzygnie się w Brazylii. dwa tysiące trzynasty rok, no tutaj zwycięstwo Sebastiana, walczył wtedy on z Romanem Grosjeanem. Taka ciekawostka. A wtedy Roman w tamtym Lotusie jeszcze w V osiem, no trochę inny kierowca, tak znaczy no kierowca, cóż, dalej bardzo szybki, tak jak później, który wtedy już rozbijał się sporo, wpadał w różne, nie wiem, przygody na torze, ale jednak wy-, wykorzystał potencjał tego, tego samochodu w niektórych momentach, co myślę za Romanem się potem ciągnęło przez długie lata Formuły jeden i dzięki czemu też on został na tak długo w tym sporcie.
dwa tysiące czternasty rok, no i zwycięstwo wtedy już było Hamiltona. Wyścig, w którym wystartowało zaledwie osiemnaście e, bolidów. Był powód bankructwa wtedy H R T i Marusi. dwa tysiące piętnasty rok, tak jak, tak jak mówiłem, chaos. Wyścig, który myślę, że jest warty nawet, żeby sobie go gdzieś tam odwinąć na F jeden T V Pro i zobaczyć. Teraz Daniel nam siedzi na ogonie, tam się zrobiła jakaś przerwa między nim a, a jego chyba teammateem z Red Bulla, czyli Kwiatkiem.
Okay, entering lap three now.
E, tak, wyścig w dwa tysiące piętnastym roku naprawdę wa-, warto obejrzenia. E, no to był najciekawszy wyścig sezonu dwa tysiące piętnastego. No dobra, dużo nie trzeba było zrobić, żeby być najciekawszym wyścigiem w dwa tysiące piętnastym roku, ale, ale i tak. Warto to podkreślić. E, dwa tysiące szesnasty rok i zwycięstwo już wtedy Hamiltona przed Rosbergiem. Trzeci był Ricciardo, jeśli dobrze pamiętam.
We shouldn't see any rain, but if a storm front does appear, then we'll let you know.
E, wtedy też Lewis zaczął swoją, mm, swój taki, nie wiem, cztery zwycięstwa z rzędu wtedy, wtedy miał, od tego się właśnie zaczęło, od U S A.
Okay, update on your camera for you.
A Nico wtedy był cztery razy z rzędu na drugim miejscu po tym, e, co jemu wystarczyło do obrony, do zapewnienia sobie tytułu mistrza świata.
Tyres looking very nice. Shouldn't have to worry about the wear too much.
Pierwszego i jedynego w karierze. Jak się parę miesięcy później okazało. dwa tysiące siedemnasty rok i słynna pogoń Maxa Verstappena z odległego, odległego szesnastego miejsca, która zakończyła się tym, że Max na ostatnim okrążeniu wyprze-, wyprzedził Kimiego Raikkonena i awansował na miejsce trzecie, ale ostatecznie okazało się, że podczas tego manewru ściął zakręt, w, do którego właśnie zaraz będziemy dojeżdżać. To jest ten taki odwrócony zakręt, zakręt ósmy z Turcji, ja go tak nazywam. O, w tym miejscu właśnie. Max ściął. Ściął, wyprzedził Kimiego, potem sędziowie dodali Maxowi pięć sekund i Kimi wrócił sobie na podium. A w kolejnym roku, czyli w sezonie, czyli dwa tysiące osiemnastym, Kimi Raikkonen wygrał tutaj Austin w Ferrari, jego ostatnie zwycięstwo w karierze.
Okay, there's two more laps until the pit window will be stint.
Wtedy Kimi walczył o zwycięstwo z Lewisem Hamiltonem i przez chwilę też z Verstappenem. No, z Verstappenem też tak na koniec sam. Tam Hamilton popełnił błąd właśnie w tych, w tej odwróconej ósemce, w odwróconym zakręcie ósmym. Dziwnie to brzmi. I, i stracił czas do Kimiego, został wyprzedzony przez Maxa i wtedy Lewis był trzeci, Max był drugi, a Kimi był pierwszy. dwa tysiące dziewiętnasty rok i wyścig w sumie bez większej historii wygrał go Valtteri Bottas, który wyprzedził Lewisa Hamiltona i to w walce na torze, a nie tam, nie wiem, Lewis po prostu już Zrezygnował.
twenty-five percent starting fuel. So that's
Może już Lewis nie ma takiej motywacji, jak miał wtedy zapewniony, zapewniony tytuł mistrza świata. On właśnie w tym wyścigu go sobie zapewnił, teraz nie jestem pewien, ale nie ma żadnego zagrożenia tak naprawdę. Brytyjczyk.
Hamilton has just taken the lead.
W tamtym wyścigu też startował Robert Kubica, który do mety nie dojechał z powodu problem, problemów z hydrauliką. I do mety wtedy też nie dojechał Sebastian Vettel, który na nierównościach tego toru w pewnym momencie no, miał, miał uszkodzone zawieszenie, tak tam była sprawa, bo nawet tylne, tylne koło tak zaczęło, tak się odgięło, no i Seb musiał zakończyć swoją jazdę w tamtym wyścigu. Ja też pamiętam jakieś tam relacje właśnie z telewizji, że bardzo wtedy było zimno na tym torze. Kierowcy wszyscy chodzili w kurtkach. Wiadomo, tak w Europie wtedy, że jest zima, to każdy wie, ale w Teksasie no tak nie było to takie typowe. No i potem dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok. W dwa tysiące dwudziestym wyścigu tu nie było, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym był i wtedy była fantastyczna walka o, o prowadzenie między Hamiltonem a Verstappenem, z której zwycięsko wyszedł Max. Jak dla mnie to był wyścig, którego Max nie ma prawa wygrać wtedy, bo wydawało się, że Mercedes mają gigantyczną przewagę, albo po prostu mają przewagę, ale Red Bull to jakoś tak strategicznie rozwiązał, plus Max pojechał świetnie, dzięki czemu udało mu się obronić prowadzenie przed Hamiltonem i wygrać wyścig. dwa tysiące dwudziesty drugi rok, no to już najnowsza historia. Zwycięstwo Maxa w tym wyścigu. Tak, no Maxa musiał, musiał Max to wygrać. Szczerze, za dobrze nie pamiętam tego wyścigu, a go, a go na pewno oglądałem w dwa tysiące dwudziestym drugim. Więc tak. No i w dwa tysiące dwudziestym drugim też było drugie Grand Prix U S A w Miami. Jeszcze nie pod nazwą Grand Prix U S A, tylko pod nazwą Grand Prix Miami.
The tyres and brakes are getting too hot.
A w dwa tysiące dwudziestym trzecim będziemy mieli jeszcze trzecie,
Less aggressive through the corners.
trzeci wyścig w U S A w Las Vegas. Ciekawe, jak długo Austin będzie nosiło nazwę właśnie Grand Prix Stanów Zjednoczonych, a kiedy zmieni się po prostu na Grand Prix Teksasu na przykład. Mm, bo myślę, że jest to możliwe któregoś pięknego dnia. A na przykład tytuł Grand Prix U S A przejmie sobie Las Vegas, Miami albo nie wiem, może Indianapolis wróci. Też myślę, że Indianapolis potem co się wydarzyło w dwa tysiące piątym roku. Szczególnie w dwa tysiące piątym roku już do kalendarza nie wróci. A zobaczyłbym tak taki jeden wyścig jeszcze na tym torze, tak w nowych bolidach. Ale raczej się tego nie doczekamy.
Tak, a jeśli chodzi może trochę o naszego bohatera dzisiejszego, czyli Pastora Maldonado, no to jest to kierowca, który w Formułę jeden jeździł od sezonu dwa tysiące jedenastego do końca dwa tysiące piętnastego roku i zasłynął na przykład wygraniem wyścigu o Grand Prix Hiszpanii w dwa tysiące dwunastym roku, gdy na podium był dźwigany wtedy przez Fernando Alonso i Kimiego Raikkonena. Było to jedyne zwycięstwo i jedyne podium Pastora. Startował wtedy też z pole position do tamtego wyścigu w ogóle. Więc naprawdę, no, fajna historia, zwłaszcza dla niego, tak dla, dla Wenezueli, z której to Pastor Maldonado pochodzi. Wtedy też na tym sezonie często w kwalifikacjach on gdzieś startował z miejsca, nie wiem, czwartego, trzeciego, a w Singapurze chyba w ogóle drugi był w kwalifikacjach, więc Pastor miał momentami tempo, ale popełniał za dużo błędów.
Okay, we're ready for you.
Tamten, zwłaszcza w tamtym sezonie, gdy miał samochód, który pozwalał mu na walkę.
Now at about sixty percent of our initial fuel load.
Popełniał za dużo błędów, żeby gdzieś, nie wiem, na przykład przejść do silniejszego zespołu, tak. Ale cóż, tak się jego kariera potoczyła, nie, nie wyeliminował swoich błędów,
Quite a bit of Stay out as long as you
które popełniał po, potem w Lotusie, tak samo miało na miejsce. No i z jego duetu z Romanem Grosjeanem to Roman był tym, który był lepszy po prostu.
Rosberg's just taken first place.
Teraz jeszcze do pit stopu. Pierwszy, jedyny pit stop, mam nadzieję, że jedyny. W okrążeniu szóstym.
Go, exit now. We're racing on the exit.
Będziemy trochę przyblokowani, nie? Jakiś unsafe release to przez chwilę mi wyglądało na Felipe Nasra.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
A wyjeżdżam za Felipe Massą, który i być może jeszcze za Verstappenem tu będziemy walczyli w zakręcie pierwszym koło w koło z Maxem. No i chyba Max wyjdzie zwycięsko z tej, z tej walki, niestety, albo, albo no to boty w tej grze tak jadą takie rzeczy są dziwnie. Zwłaszcza w zakrętach, jak nie mają swojej linii jazdy, to, to ten tracą bardzo dużo prędkości. Dobra, jesteśmy przed Maxem, a za Felipe i to za Felipe sporo, trzy sekundy. Ale ja w końcu seku-, sekundę okrążenie wcześniej od nas, więc to dzięki temu tak, po prostu nas podciął. Najprostsze strategiczne zagranie chyba w Formule jeden.
Rosberg's in first place.
No i tak, jeśli na przykład jeszcze chodzi o tą serię, mm, no to kolejne odcinki już będą oczywiście z innych edycji, z innego sezonu przede wszystkim, tak? Już nie będzie dwa tysiące piętnastego i czternastego roku. Te sezony już po tym wyścigu będziemy mieli odhaczone i przeniesiemy się, nie wiem, albo do sezonu dwa tysiące szesnastego i po prostu zakończymy sobie już ten temat Srebrnej Wojny w Mercedesie.
Albo jakaś inna edycja, nie wiem, dwa tysiące dwunasty, trzynasty rok może. To jeszcze zobaczę. Ostatnio widzę, że jakoś YouTube uciął, uciął zasięgi kompletnie moim filmom. Jak tam jeszcze pierwsze filmiki z tej serii miały tam po, nie wiem, strzelam, e, parę wyświetleń, tak jest, zasięgi tam były na około tysiąc pięćset osób.
The track is clear.
To tak teraz tam żółta flaga była z tyłu, nie wiem, czy się coś wydarzyło, czy nie. Na pewno tak. Ktoś tam się chyba obrócił albo zderzył. No i to się rzuciło dziwnie, czy na krawężniku, po prostu nie byłem podbitym. Ja po mam tysiąc pięćset, dwa tysiące zasięgów, tak, wyświetleń miniatur. E, to tak od pewnego momentu po prostu te wyświetlenia oscylują około, nie wiem, trzech, czterech, pięciu, a wyświetlenia pod filmikami no to jest około zera. Więc jeśli ktoś to ogląda, no to pozdrawiam i cieszę się, że się tutaj dokopał. My jedziemy na miejscu siódmym za Massą, a przed duetem Red Bulla, przed Kwiatem i przed Ricciardo. A za nimi jeszcze jest jeden Red Bull, czyli Verstappen.
The gap between you and Massa is around five seconds now. Keep putting the pressure on him.
Zmienia standardową mieszankę paliwa, żeby potem mieć się czym bronić, zwłaszcza na tej prostej. Prosta startowa to jest krótka, więc tam jest mała, mała szansa, że nas zaatakują, ale zawsze jest. Zaraz zobaczę, jak blisko będzie nas Daniel.
fifty percent fuel remaining. fifty percent of starting fuel load remains.
A może zaraz Daniel popełni. Zrobi to samo, co zrobił tutaj w tym wyścigu w rzeczywistości, czyli nie wiem, walnie w bandę. Nie życzę mu tego, no ale jak się ogląda skróty wyścigów z tamtego sezonu, gdzie jeździł w Red Bull, to naprawdę no, ciężko znaleźć był jakiś wyścig, w którym Daniel nie miał jakiejś przygody, tak nie popełnił jakiegoś błędu, gdzieś nie wjechał za szeroko, gdzieś się nie zderzył. A mimo to tak jeździł na tyle dobrze, że zdobył więcej punktów od Ricciardo. Taka, no ostatnio częściej powtarzana ciekawostka w kontekście tego, co się z Danielem działo w McLarenie, jego formy sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc wtedy to było za taką, nie wiem, anomalię uważano, tak, bo przecież Ricciardo w dwa tysiące czternastym roku pokonał i to wyraźnie Sebastiana Vettela, a w dwa tysiące piętnastym przegrał z Kwiatem, który na początku dwa tysiące szesnastego roku stracił miejsce w Red Bull na rzecz Maxa Verstappena.
A widzimy za nami właśnie Daniel wyprzedza Daniła.
Laps mix three. He's going to attack.
I awansuje na miejsce ósme. Dobra, spróbujemy utrzymać to siódme miejsce, spełnimy cel zespołu. Będą zachwyceni. Massy już wątpię, żeby nam się udało dogonić. Wiem, że ma co prawda opony o jedno okrążenie starsze od moich, ale myślę, że to nie pomoże.
forty percent fuel.
W tym wypadku, że ma po prostu zbyt dobre tempo. Zwłaszcza w Williamsie. No, który, tak jak już wiele razy wspominałem, w sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście i jeszcze w tym dwa tysiące szesnastym roku był naprawdę mocny. A potem dwa tysiące siedemnasty był jeszcze jako taki. E, często zdobywali punkty wtedy Massa i Stroll. A od dwa tysiące osiemnastego roku tam się zaczęła już totalna katastrofa. I niestety najgorszy sezon tego zespołu podtytułowanego przyszedł w momencie, kiedy fotel dostał w nim, czy zdobył Robert Kubica. Niestety, tak jakby Robert tam ten fotel, nie wiem, zabezpieczył sobie na sezon dwa tysiące osiemnasty chociażby, no to już miałby większą szansę pokazać się cokolwiek, tak, na dwa tysiące dziewiętnasty bym miał szansę. Widzimy tutaj, Daniel spróbuje atakować, opóźnia hamowanie.
Hamilton has the lead.
No ale nie miał szans tutaj nas zaatakować. Sobie trochę szeroko, źle przejechałem ten zakręt. W tym miejscu zawsze mam problemy akurat, jeśli jakieś obrócenie się albo, albo coś. Ale to, żeby mówiąc szczerze, nie idzie mi tak dobrze jak... Nie czuję, że, żebym jechał... Nie wiem, tak jak na przykład jechałem jeszcze na, na Suzuce. Na Suzuce jechało się bardzo przyjemnie McLarenem wtedy. Pomimo słabego silnika Hondy. A tutaj też pomimo lepszego, lepszego bolidu, lepszego rezultatu jednak tego nie czuję. Daniel nas atakuje, my się bronimy. Naprawdę w tej grze jak się zajmie pozycję po wewnętrznej albo są po zewnętrznej, no to one całkowicie nie wiem.
I think there's plenty of life left in these.
Próbują wrócić na swoją optymalną linię jazdy, zwalniają całkowicie, często jeszcze blokując kierowców za nimi, więc No, nie była to najcudowniejsza obsada gier F jeden w historii. F jeden dwa tysiące szesnaście była dużo lepsza. Też miała dużo więcej funkcji. dwa tysiące piętnaście nawet nie miała trybu kariery normalnego, tak. Mogliśmy sobie powiedzieć Mistrzostwo Świata jako kierowca, jako nie wiem, Maldonado, jako Massa, jako Ricciardo, jako Hamilton, jako Stevens, a nie mogliśmy sobie pojechać jako my po prostu. Nie, nie rozwijało się bolidu, nic. No i takich dwa tysiące dwanaście, trzynaście, no które były jeszcze grami na starsze generacje konsol przede wszystkim. Był ten rozwój bolidu. Nie był on, wiadomo, tak zaawansowany jak w, jak w najnowszych edycjach. Ale wtedy jakiś był. Ten układ się się zmieniał tam powiedzmy co sezon. Nie było tak, że nie wiem, że pierwszy sezon przejechaliśmy i jak byliśmy jeden z do sezonu piątego zawsze było tak samo, no tam tak nie było. A tu nieważne, czy pojedziemy jeden sezon czy dziesięć, no to zawsze układ sił będzie taki sam. A szkoda. No bo ta gra, powiem tak, z powodu dwóch sezonów, czyli dwa tysiące czternastego i piętnastego, ma to dla mnie jakieś tam nie większe znaczenie, tak. Takie, że o, że to było fajne, tak? Jakie można plusy odnajdywać. A poza tym, no to ciężko je znaleźć. Może jedyne to było jeszcze takie ciekawe, to, że boty czasem robiły coś dziwnego, tak? Na przykład był wyścig na Suzuce i się potrafiły zderzać tak po prostu, tak po prostu popełniać błędy, które też się kierowcom w prawdziwym życiu zdarzają.
Plenty by now.
Na przykład taki F jeden dwa tysiące dziewiętnaście strzelam. No to prawda, o błąd sztucznej inteligencji było bardzo ciężko. Jest, tak dalej te gry można grać. Można je gdzieś tam kupić. Ta sztuczna inteligencja jest wręcz bezbłędna. No, co też mi się nie podoba, szczerze, no. Jednak skoro gra ma być jakimś tam symulatorem wyścigu w jakimś tam stopniu, to zróbmy też tak, żeby te boty miały jakieś tam, nie wiem, zachowania prawdziwych kierowców, tak? Wiadomo, jeden popełnia błędy częściej, drugi rzadziej, no ale jednak każdy jakieś tam robi. Ja widzę teraz, że ktoś po wyścigu jest tylko dziewiętnaście bolidów. Raczej nikt przed nami, bo dalej jesteśmy na miejscu siódmym. No, wracając to na przykład, nie wiem, e, jakby to dobrze zbalansować, na przykład nie takiego Maldonado, taki Maldonado powinien się częściej, teoretycznie, tak, nie wiem, mieć jakieś przygody, tak, czy to częściej powinien gdzieś, nie wiem, zblokować opony, czy na przykład, nie wiem, przestrzelić zakręt niż na przykład Daniel Ricciardo, tak, albo, albo Hamilton, albo Alonso.
Faster than you. Last lap.
Yy, ale też wiadomo, tak dzięki przy tej rozwojowi kierowcy, który jest w najnowszej edycji F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa czy dwadzieścia jeden, tak też można takie rzeczy eliminować wśród tych zawodników. Poprzez te treningi na symulatorze, który jest komputerem, po prostu, który wygląda jak komputer z podpiętą kierownicą. Mamy już okrążenie trzynaste, przedostatnie, a Daniel Ricciardo nasz nas coraz bardziej naciska i będzie próbował nas zaatakować. Ja tutaj staram się zjechać trochę na środka toru, żeby nie miał cienia aerodynamicznego. No i tak wygląda całe bronienie się przed botami w tej grze. Nie jest tak, nie wiem, zostaw się, postaw się, spychanie ich do, do żwiru, tak, czy poza tor, po prostu wypychanie. No, po prostu normalna jazda. Nie wiem, w tych nowszych edycjach wiem, żeby to nie przeszło takie coś. Po prostu boty by wyprzedzały jakby chciały. Co było widać, jak grałem w wyścigi sezonu dwa tysiące dwudziestego, tak, no to nie było się tak łatwo bronić, nawet jeżdżąc Mercedesem na przykład. Tutaj nawet jak jedziemy Lotusem, to gdzieś jest większa szansa na to, że się obronimy.
All right, we're looking at about ten percent of our initial
Teraz widzimy, Daniel się do nas zbliża przy zakręcie numer jeden. Ale to znowu będzie tak, ta sama historia. My do wewnętrznej, Daniel na zewnętrznej. Tam jeszcze Kwiat, jakiś błąd popełnił bardzo Kwiat nas atak-, atakował, czy to już nie jestem pewny. No tak, za, za niedługo zobaczymy tak czarną szachownicę. Wyścig pewnie wygra Hamilton, bo prowadził. A w porywach będzie to Nico Rosberg, więc no cóż. Też właśnie w tej grze, w której nie ma rozwoju, no to trudno szukać jakiejś niespodzianki na mecie. Przynajmniej jeśli chodzi o, przynajmniej jeśli, jeśli chodzi o zwycięzców. No bo jednak albo Hamilton, albo Rosberg, powiedzmy sobie szczerze. Z tamtym silnikiem wygrywali wszystko. Daniel znowu z D R S-em nurkuje, ale za daleko, pomimo że ja tutaj powiedziałem za szeroko teraz. Powinno być to chociażby, nie wiem, ostrzeżenie, że przekroczyłem limit toru, ale go nie było. I tak jak mówiłem, Hamilton wygrywa wyścig. My jesteśmy w sek-, w sektorze trzecim. No, za niedługo też wyjdziemy na prostą startową, będziemy na miejscu siódmym. Chyba że się coś wydarzy dziwnego. Mam nadzieję, że nie. Chociaż Daniel jest blisko.
I jak będzie to miejsce siódme, a teraz na to wskazuje, że będzie. Tak, no już nie może być inaczej. No to znaczy, że spełniliśmy cel zespołu na ten wyścig. Cel mi się to dosyć wygórowany, patrząc na to, czym dysponujemy na rywali.
No doubt about the driver of the day today.
Pastor się cieszy.
It's Lewis Hamilton.
Tak mówiłem, Hamilton pierwszy, drugi Rosberg, trzeci Raikkonen, potem Vettel, Bottas, Massa.
Mercedes was just too strong for the opposition. It's another win for the British driver.
Swoje miejsca trzy do sześciu, no to nic się nie zmieniły. A kto do mety nie dojechał? Jenson Button, czyli McLaren Honda. Więc cóż. Jest to pewne podsumowanie tego, co się działo w rzeczywistości. No, tu widzimy tam jakaś kolizja między Perezem a Ricciardo po okrążeniu ósmym i kierowcy Saubera zignorowali żółte flagi. No, zdarza się. Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam na kolejne odcinki z serii F jeden Dookoła świata. Wtedy już w innych sezonach, w innych odsłonach. Przede wszystkim gier F jeden. E, dobra. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.